Jak wiadomo, General Electric i Instytut Lotnictwa w Engineering Design Center stawiają na młodzież. E, Instytut Lotnictwa prowadzi program misyjny pod tytułem Era Inżyniera. E, I chcieliśmy się dowiedzieć, jak prezes General Electric w Polsce wyobraża sobie e, pomoc General Electric młodym inżynierom w wejściu na rynek. Jak pan ocenia mm, ogólnie ideę programu Era Inżyniera?
Tak, więc ja chciałbym powiedzieć takie, zaoferować globalne spojrzenie. Otóż generalnie mamy deficyt inżynierów na świecie. Prawda? Ten deficyt jest odczuwalny w Stanach Zjednoczonych, w Europie Zachodniej. Eee, I wydawało się, że w Polsce będziemy mieć problemy z naborem inżynierów. Eee, Tymczasem okazuje się, że po pierwsze jest program rządowy wspierający czy zachęcający przyszłych studentów do rozpoczęcia studiów inżynierskich. Po drugie widzimy, że ten nasz, nasze centrum jest magnesem, które tych inżynierów przyciąga i, i, i mają szansę na atrakcyjną pracę. Z naszej strony, czyli ze strony General Electric, można powiedzieć, że współpraca z uczelniami, porozumienia, które mamy, zaoferowanie programów studiów, to jest dokładnie to, co powoduje, że z jednej strony my otrzymujemy wspaniałych absolwentów, a z drugiej strony ci jeszcze studenci widzą perspektywy na, na zatrudnienie w najlepszych firmach na świecie.
A czy pan ocenia polskich inżynierów w sposób pozytywny, kompetencje polskich inżynierów, jakość kształcenia na polskich uczelniach? Czy e, oni spełniają państwa wymagania?
Spełniałem jak najbardziej, ponieważ, jak wiadomo, jesteśmy firmą, która zajmuje się infrastrukturą i poza E D C, E D C zatrudniamy jeszcze wielu inżynierów w General Electric, w różnych działach, nawet tutaj w Warszawie, ale też na terenie całej Polski. I muszę powiedzieć, że jak dotąd nie, nie zawiedli naszych oczekiwań. Ci ludzie awansują bardzo szybko w naszych strukturach i myślę, że zadowolenie jest obopólne.
Serdecznie dziękuję.
Ja również.